Agata, tam zaopatrz mój. I czekam na gotowość, jeżeli wszyscy będą mieli pełne kieliszki, zaśpiewamy.
Gosiu ma wyświetlić karaoke, Maleńczuka nie ma. Bo tak to chciałem zaśpiewać.
Ale widzę, że jeszcze się urodzinowy tort zbliża. Ale zanim tort pokroimy, to myślę, że zaśpiewamy jeszcze raz Jurkowi 100 lat i przejdziemy do tej oficjalnej ceremonii. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, ale głośniej, moi drodzy. Czy nie macie werwy? Niech żyje nam. Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie.
Nigdy
Nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Hej! Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. A kto? Jurek.
A ja bym chciała powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Głos straciłam, ja pieciole.
Zośka, nie!
Moja Klarcia i moja Dorotka, najmłodsze nasze dzieci, od kwietnia, przypominam, zachowały tajemnicę tą, że kupiliśmy motor dla taty na jego 50.
Proszę cię, Zośka!
urodziny i do dzisiejszego dnia nawet nie puściły pary z ust. Nic. Ale jedna rzecz, Dorotka, jak wczoraj stroiłam tort, mówi tak: mamo, a na tym torcie to będzie tata na kiblu?
No właśnie widzę!
Aj, odłączyło mi się. Na kiblu? Tak, jest tata na kiblu! Proszę bardzo, robimy zdjęcia!
Ale to było...
Torta!
Ale ryba, ja muszę coś powiedzieć. Ja wam muszę coś powiedzieć, bo to było 22 lata temu, jak poznałem żonę.
23, żebyś... Co ty kurwa kłamiesz?
Dobra, ale jak poznałem ciebie i poznałem ciebie.
I na tym kiblu siedzisz, jak urodziłam Weronikę! Byłeś tak kurwa posrany, że będziesz musiał ją myć, przebierać. I żeś kurwa na kiblu siadł z tą fajką. Także Żeby nie było udokumentowane, jakby co, to nie ja.
No i chciałeś, szwagier, dowiedzieć się wszystkiego, także wszystko masz przedstawione na torcie.
Proszę bardzo. Odwróć się. Odwróć się.
Jurek, jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Czekaj, bo ja muszę zrobić
Cześć, cześć. Ty weź to przeczytaj, nie? Jureczku, ja wiem, że zdrowia, szczęścia i miłości, tralalala, ale żebyś nigdy, kurwa, rozwolnienia nie miał, nie? Wiesz, cztery córki, no to czegoś zobowiązują, nie? Stary, zainwestuj w tiktaki, bo normalnie, kurwa, nie da rady na tym kiblu siedzieć, nie? Patrz, masz gołą dupę, normalnie, fajkę palisz, normalnie, no do dziś dnia widzę ten obraz tak samo. No nic się, kurwa, nie zmieniło, no.
Patrzy!
Patrz teraz.
Ja na jego miejscu to bym zainwestował w kontener pod pasek, no bo
Ewa, nie pa.
Nie!
5 dziurawców w domu, no to po.
Nie pod pasek, kurwa! Ty, to i to ja musi se załatwić. Ale wiesz co? Ma taką szwagierkę, nie? Taką byłą, nie? I jej facet pracuje, kurwa, w to i to ja. Trzeba by było mu poprosić, kurwa, żeby ci załatwił tego to i to ja z Elbląga.
Mojej byłej żony.
Nie mów.
Ale już tego nie musiałaś mówić.
Musiałam.
Ale nie, to było niepotrzebne, nie na miejscu. Ale Wąski się i tak poradzi, bo on se tam gdzieś tam dziurkę wykopie, drąga przerzuci i se da radę.
Zawsze poradzę.
Napełniają kieliszki. Napełniają.
Dobra, napełniamy, moi drodzy, jeszcze raz kieliszki.
Deutschland,
Dziewczyny.
I jeszcze raz przy tym torcie, przy tym dmuchaniu świeczek.
Deutschland,
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Chciałeś taki
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zaga.
Nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. Albo dobra, no.
Nie wypije, niech pod stołem zaśnie.
Wiesz, bo
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
tam coś było o dzieciach, ale mam...
Powiem jedno. Ale żeby moja...
Niech żyje nam, niech żyje nam, w zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 100 lat niech żyje nam, a to Wąski!
Ale wiesz co? Czekaj. Ale patrzcie, kurwa, zero zgasło, ty, on ma 5 lat. Ty dziadu, ty się zawsze umiesz ustawić, kurwa. Zobacz, no zobacz, kurwa.
To on nie może dmuchnąć?
Masz. Dmuchaj!
Moje marzenia się spełniały! Nie muszę dmuchać!
Dmuchaj! Dmuchaj!
Tyle.
Zawsze będziesz miał 5 lat!
No i poproszę teraz jubilata o uroczyste pokrojenie tortu.
Nie, poprosimy.
Czy wszyscy goście już wypili za jego zdrowie? Nie wiem jak wy, bo ja jeszcze nie. Ale już, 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 już.
Ja dbam o ciebie, wujaszek! Już ci polałam. Od serca.
Także o, tu widzę, mamy fachową pomoc do krojenia tortu. Także chyba mam taką nadzieję, że wszyscy się załapiemy na niego i zrobimy małą przerwę na zjedzenie tortu. Pana Wojtka poprosimy o jakimś tam przygranie muzyczki takiej spokojnej, łagodnej. I po zjedzeniu tortu zaczniemy party, konkretne party.